Zanim miasto i powiat uhonorowały swoich przedsiębiorców na uroczystej gali, w ratuszu odbyła się konferencja Nauka dla Biznesu – Nowe Perspektywy, skierowana właśnie do przedsiębiorców. Nasze samorządy podpisały też porozumienie o współpracy z siecią badawczą Łukasiewicz Łódzki Instytut Technologiczny.
Porozumienie pomiędzy miastem Zduńska Wola, powiatem zduńskowolskim a siecią badawczą Łukasiewicz Łódzki Instytut Technologiczny podpisano, rozpoczynając konferencję naukowo-technologiczną w ratuszu. Nasze samorządy chcą być w ten sposób pomostem pomiędzy instytutem a lokalnym biznesem i wspierać jego rozwój na terenie całego powiatu, podkreślał prezydent Konrad Pokora.
Liczymy na to, że poprzez działalność Instytutu Łukasiewicza w Zduńskiej Woli zwiększy się przede wszystkim potencjał firm zduńskowolskich, czy to z terenu miasta, czy z terenu całego powiatu, że będą one miały większą konkurencyjność, będą mogły zyskiwać przewagę konkurencyjną tak ważną w obecnych czasach, kiedy prowadzenie własnego biznesu obarczone jest bardzo, bardzo wieloma ryzykami, kiedy ten rynek stał się zupełnie nieprzewidywalny.
Łukasiewicz Łódzki Instytut Technologiczny to połączenie trzech istniejących od lat pięćdziesiątych łódzkich instytutów badawczych: włókiennictwa, przemysłu skórzanego oraz biopolimerów i włókien chemicznych. Przedmiotem ich działalności jest realizacja projektów badawczych dla biznesu, współpraca międzynarodowa w zakresie badań naukowych, prac rozwojowych i komercjalizacji. A to może być bardzo duże wsparcie dla lokalnego biznesu.
Samorząd w nowej perspektywie finansowej odgrywa bardzo dużą rolę. Wspólnie do wzięcia mamy ponad dziewięćdziesiąt miliardów euro w ramach Horyzontu Europa i myślę, że z takimi jednostkami jak Zduńska Wola, jak powiat zduńskowolski oraz innymi jednostkami regionu łódzkiego powinniśmy wspólnie tworzyć tą przewagę konkurencyjną i te środki wspólnie pozyskiwać. Dlatego też dzisiaj obecność nasza w Zduńskiej Woli.
Podpisana w piątek umowa z siecią badawczą Łukasiewicza pozwala już samorządowi korzystać z rozwiązań, nad którymi pracuje instytut.
Mamy wiele praktycznych rozwiązań, bo nasz instytut głównie żyje z komercjalizacji, czyli wdrożenia wyników prac badawczych. Mogą to być projekty w obszarze zdrowia, to może być, mogą być projekty na przykład jakieś antysmogowe, co jest bardzo ważne dzisiaj w ramach czystego powietrza. W ramach G O Z u to są projekty, które na przykład stroje tekstroniczne, które służą rehabilitacji osób niepełnosprawnych, czy też osób, które no, mają duży potencjał do tego, by ewentualnie na przykład tutaj w ramach stopy cukrzycowej, tak, tutaj też widzimy, że musimy bardziej prewencyjnie do tego podchodzić, dlatego to są tego typu projekty zdrowotne, właśnie antysmogowe, nie wiem, jakieś specjalne filtry do kominów.
To spektrum działania jest na tyle szerokie, że firmy współpracujące z tym instytutem na pewno zyskają jakieś nowe know-how, będą miały możliwość również pozyskiwania środków, bo tak jak usłyszeliśmy przed chwilą, do pozyskania z Unii Europejskiej jest dziewięćdziesiąt miliardów euro. Olbrzymia kwota, te pieniądze trzeba dobrze wykorzystać.
Podczas konferencji Nauka dla Biznesu – Nowe Perspektywy lokalni przedsiębiorcy mogli poznać szczegółowo, czym zajmują się poszczególne działy Instytutu i jak w praktyce można wykorzystać tę wiedzę na rynku. Mowa była o bardzo nowoczesnych rozwiązaniach.
Zaczęliśmy faktycznie od odpadów biomasowych, czyli to są odpady generowane przede wszystkim przez branże rolno-spożywcze, ale również przez naszą rodzimą branżę skórzaną i, i włókienniczą. Co robimy w tym projekcie? Przekształcamy te odpady na nowe produkty, produkty o przeznaczeniu rynkowym. I tutaj dla przykładu mogę powiedzieć, że są to nowe kompozyty, które są stosowane na przykład jako podeszwy i podpodeszwy w obuwiu, ale również jako etui, torby, a nawet opakowania. Kolejny taki kierunek to jest budownictwo, czyli powstają nowe, lekkie materiały budowlane, w tym przypadku wyhodowane z grzybni, która właśnie meto-, prostą metodą przyrostową generuje i w ten sposób powstają nam lekkie materiały konstrukcyjne i dekoracyjne.
Podczas kilkugodzinnej konferencji odbyły się również panele dyskusyjne na temat wpływu nowoczesnej nauki, badań i innowacyjnych rozwiązań na rozwój firmy i sukces w biznesie.